Teraz tak, liczbę podzielną przez 3. Jak my możemy zapisać? To najpierw nie wiemy. No to sobie wypiszmy przykłady. Liczba podzielna przez 3 to co? 3, 9, 27. Co jeszcze dzieli się przez 3? Na przykład 36, tak? 3 to jest co? 3 razy 1. 9 to jest 3 razy 3. 27 to jest 3 razy 9. 36 to jest 3 razy 12. I teraz popatrzcie. Tu się nam zmieniło. Te liczby się zmieniają, tak? A co jest tutaj stałe i niezmienne? Nasza trójka. Widzicie? Ona jest wszędzie. Czyli jak jest wszędzie, to piszę 3 razy to, co mi się zmienia. N. Dlaczego n mi się zmienia? Bo mam n jako liczbę całkowitą. I to n mi się zmienia i sobie mogę wyliczać wszystko, co chcę. No nie? Tak jak tutaj, popatrzcie. To jest raz. I tu jest ważne, że tu jest mnożenie między tymi dwoma liczbami. Bo wtedy 3 razy n przez 3, pyk, pyk i zostaje nam n, jak podzielę.